Siemaneczko, nagrywamy nutę, podkład będzie lecieć. Ej, ej, ej. Zielone liście sobie tutaj lecą. Ona wbija na mnie, a ja lecę sobie bekon. Ona patrzy na mnie, jak lecę sobie tutaj. Widzę, boże, zobacz. Ona patrzy. A ja widzę podkład, no to leci nuta. Leci tutaj przerwa, tak jak ta nuta. Ona widzi tutaj, jak patrzy sobie na nuta, robię sobie nutę na to konto. Widzą, którzy oglądają. Dziękuję za 4 suby, więc lecimy z tym. Jak widzicie, nagrywam rapik dla was. Bardziej postarany od pierwszego, który zrobił mój kolega. Właśnie tamten, który był pierwszy i przez to się wybił ten kanał. Lecimy sobie. No i tak to wygląda. Lecimy. Tak, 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 tak. No, zielone spadają z nieba, a ja sobie patrzę. Ona patrzy na mnie, jak widzę, że spadają z nieba. A ja patrzę na to, jak spadają z nieba. Oczywiście zbieram te zielone, chrupiące z nieba. Patrzy na mnie sobie od razu tutaj taka. Liście sobie tutaj jem na bosaka. Ona patrzy na mnie, ja sobie tutaj rapuję. I widzę cię na moim kocunie. Ej, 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 ej.